Dzień dobry, witam się z Wami w walentynki. My walentynek jakoś specjalnie nie obchodzimy. Dzień jak każdy inny. Święto bardzo komercyjne, ale w sumie każda okazja do świętowania i do miłego spędzania czasu jest dobra. Dlatego dzisiaj ja postanowiłam zrobić ciasto brownie, o ile mam wszystkie składniki do tego ciasta potrzebne. Mam nadzieję, że tak i że to wszystko się uda i wyjdzie. Z tego co wiem, mój tak zwany stary będzie robił krewetki, makaron z krewetkami, do tego pewnie jakieś wino i po prostu będziemy mieć dobre żarełko <laughs> na wieczór. Mamy walentynkowe koszulki. Z tamtego roku jest jeszcze dobra na Ciebie. Tak? Tak! Mamy takie same, zobacz. Ty masz czarną, ja mam różową. Fajne, nie? Od kogo dostałaś tą koszulkę?
Tati.
Od taty. A mamusie to...
Oto jajo.
Jajo. A powiedz, czy mamusię kochasz?
A mamuś. Mamusie.
Mąkę. Najpierw masło. Dobra. Coś pomalutku. Tylko te malutkie kawałki, dobra? Tylko bez tego pazłotka, czekaj. Muszę nieskromnie powiedzieć, że brownie wyszło naprawdę przepyszne. Połączenie tej gorzkiej czekolady razem ze studencką, bo akurat taką miałam, wyszło naprawdę fenomenalnie. Smak jest fantastyczny, także polecam. Ja zrobiłam połowę porcji i tak jest cała prawie blaszka. To daj tacie buziaczka, powiedz dziękuję. Dziękuję.
To? Mama odłoży, dobrze?
Jestem w szoku. I słuchajcie, dostałam przepiękny bukiet tulipanów. Nie spodziewałam się, mówiąc szczerze. I jest mały problem, bo nie mam takiego dużego wazonu, więc jak na razie stoi w dzbanku. Także będę musiała się rozejrzeć za nowym, pięknym wazonem większym. Ale zobaczcie, jakie piękne są te tulipany. Uwielbiam tulipany. Dla mnie to już jest taki zwiastun wiosny. Już jest połowa lutego, także bliżej do wiosny niż dalej. Marzec, kwiecień będzie pięknie, będą świeże kwiaty, tylko muszę sobie dokupić jeszcze właśnie wazon, ale prezentują się naprawdę zacnie.
Jestem w trakcie właśnie robienia makijażu i stwierdziłam, że powiem Wam o fajnych kosmetykach, których używam na co dzień. Do tego podkładu się przekonałam w sumie dopiero teraz, bo używałam go latem i on, mimo tego, że tutaj jest napisane, że to jest trwała formuła i że to jest taki podkład trwały, on mi jeździł po twarzy i nie do końca byłam zadowolona z efektu. Ale teraz zaczęłam go znowu używać i jest całkiem przyzwoity. Może była to kwestia temperatury wysokiej i może też jakiejś innej pielęgnacji. W każdym razie używam go i jest całkiem fajny, więc można go przetestować. Łączę go też często z moją taką klasyką, czyli tym podkładem od Catrice Liquid Camouflage. I to już jest podkład, który jest trwały i taki bardzo zastygający, dlatego w tym połączeniu ten duet naprawdę dobrze wygląda na buzi. I kolejna rzecz jest to puder z Catrice. Właśnie skończyłam go używać i będę musiała dokupić sobie kolejne opakowanie, bo naprawdę jest fantastyczny. I to jest taki zamiennik pudru słynnego z Laura Mercier. Dlatego stwierdziłam, że go wypróbuję, bo on kosztuje chyba 23 zł i naprawdę bardzo, bardzo ładnie wygląda na twarzy. Nie jest płaski, daje taką fajną satynową powłokę, wykończenie i bardzo ładnie utrzymuje makijaż, także też jeżeli ktoś jeszcze go nie zna, to można przetestować. I on jest bardzo drobno zmielony, ma takie satynowe wykończenie. Chciałam Wam pokazać, ale już naprawdę tu jest resztka tego pudru, dlatego muszę uzupełnić sobie zapas. I ostatnia rzecz, o której powiem, co Ty tam gadasz? To jest naprawdę świetny bronzer, który można dostać w Biedronce i on kosztuje chyba 13 zł. Ma naprawdę bardzo ładny kolor, chłodny, ale nie taki siny. To już jest moje drugie opakowanie, więc naprawdę polecam. O, tak się prezentuje. Mogę Wam w sumie jeszcze pokazać ten róż, który niestety mi się rozpadł, opakowanie, ale też jest bardzo ładny i godny przetestowania. Jest to róż z Catrice. To jest numer 010 Hibiscus, coś takiego. I on, tak jak możecie zauważyć, ma takie dwa kolory mieniące się. Jest to kolor różowy i złoty. Boże, jeszcze wiecie co, jestem przed drugą kawą i niewyraźnie mówię. Ja potrzebuję kawy albo dwóch kaw, żeby się obudzić i żeby się rozruszać językowo. Dobrze, w każdym razie naprawdę te kosmetyki są moimi ostatnio ulubieńcami. Zobaczcie, jaki piękny kolorek. Bardzo ładnie wygląda na twarzy, nie jest taki świecący, nie ma takich dużych drobinek, tylko tak właśnie delikatnie, fajnie stapia się w makijaż i ładnie to wszystko wygląda. Także to są moi ulubieńcy ostatnich miesięcy, a nawet i lat w niektórych przypadkach, tak jak ten podkład. Tak to u mnie wygląda ostatnio i dobra, biorę się za makijaż, bo nie ma czasu. Kawa jest i jak już jestem w łazience i mam aparat, to mogę Wam jeszcze powiedzieć o dwóch rzeczach, nie kosmetycznych, ale raczej takich dzieciowych. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to właśnie chwila o dzieciach będzie i o produktach dla dzieci. Mianowicie ostatnio byłyśmy u dentysty i pani dentystka poleciła nam tą pastę do zębów bez fluoru, żeby dodatkowo jeszcze myć zęby tą pastą. Bo jeśli chodzi o pastę z fluorem, mamy też tą Elmex, pewnie wszystkim dobrze znaną, ale też z tym fluorem nie można przesadzać i to musi być odpowiednia ilość dla małego dziecka. Więc ta pasta z fluorem ostatnio została przez nas zakupiona, kosztuje niebotyczne pieniądze, bo to chyba 55 zł na Allegro gdzieś zamawialiśmy. Jest coś takiego, jeżeli ktoś nie może też używać fluoru albo ma tą fluorozę, chyba tak to się nazywa, to pasta bez fluoru z polecenia pani dentystki to jest właśnie ta pasta, możecie sobie sprawdzić. I druga rzecz jest to taka mini szczoteczka do zębów. Mała precyzyjna szczoteczka, która ma pomóc w czyszczeniu każdego ząbka, bo u dzieci czyszczenie zębów jest niestety bardzo trudne, bo nie każde dziecko też współpracuje. Także jeżeli ktoś by potrzebował, to też polecam taką szczoteczkę malutką. O, tak wygląda. Można to znaleźć na Allegro na pewno. Także tak, mam już kawę, piję kawę, kończę makijaż i lecimy dalej. Oczywiście na dworze ciemnica. Już nie wiem, kiedy ta wiosna nadejdzie, jakieś słońce, żeby chociaż było. W każdym razie, co mam na sobie? Mam na sobie przepiękny sweter z tamtego roku z C&A. Uważam, że to naprawdę jest fantastyczny zakup. Bardzo często w nim chodziłam. Do tego moje przestare spodnie z Zary, jeansy ulubione, nie wiem, czy kiedykolwiek się ich pozbędę. I do tego są jasne botki z Reserved, mój najnowszy nabytek. Jasnych botków tego typu mierzyłam chyba, nie wiem, ze 20 par i albo były jakieś niewygodne, albo coś mi w nich nie pasowało i w tych mi pasowało wszystko, są bardzo wygodne, nic mnie nie gniecie, nic mnie nie obciera, dlatego zdecydowałam się właśnie na te buty. Trochę mi się tutaj ten materiał pobrudził, ale można to zaprać, więc nie jest źle. Tak to wygląda. Czyli jasna góra, jasny dół i do tego będzie płaszcz, który zaraz Wam pokażę, bo że coś tak grzywka mi nie współpracuje. Także tak to się prezentuje i zaraz Wam pokażę się w płaszczu i opowiem Wam historię tego płaszcza. I mam tutaj piękny, czarny, wełniany płaszcz, który strasznie oblazł, ponieważ popełniłam ogromny błąd i założyłam do niego jasny szalik. Nie wiedziałam, że on tak będzie obłaził, więc muszę go najpierw przeczyścić tutaj. O, ale na szczęście rolka z Ikea Świetnie sobie daje radę z tym, ale no trochę się będę musiała tutaj namęczyć. Udało się wyczyścić płaszcz, zużyłam chyba pół rolki <laughs> na to czyszczenie. W każdym razie jest to płaszcz z Zary, z kolekcji obecnej, nowej. Ja go kupowałam jeszcze na wyprzedaży na początku stycznia. Mierzyłam różne płaszcze wyprzedażowe, ale ten jak zobaczyłam, najpierw zobaczyłam go w wersji granatowej, bo on jest właśnie w różnych wersjach kolorystycznych, ale stwierdziłam, że granat chyba nie będzie mi aż tak pasował do wszystkiego, nie będzie taki uniwersalny. Więc zobaczyłam, że jest czarny i po prostu przepadłam. On jest bardzo długi i tutaj zastanawiałam się właśnie nad nim, nad tą długością. Chodziłam do Zary, oglądałam go chyba ze 4 razy, przymierzałam, zanim go kupiłam i właśnie ta długość mnie zastanawiała, bo ja jestem dosyć niska, mam niepełne 160 cm wzrostu. Podobały mi się takie długie płaszcze na innych dziewczynach, na Pinterestie, na Instagramie. Widziałam, że się chodzi w takich płaszczach. Bardzo mi się to podobało. Płaszcz sam w sobie też mi się podobał, bo on ma taki fajny, oversize'owy krój. Fajne ma tutaj rękawy takie też zapinane na guziki. I podobało mi się to na innych, a ja miałam wrażenie, że trochę w nim tonę, ale jak się go zawiąże, bo on to jest taki fason szlafrokowy, zawiązywany tutaj w pasie na pasek. Jak się go zawiąże, to on automatycznie podnosi się do góry. Myślałam też, żeby go skrócić, ale jak ja go podnoszę do góry, jak ja go zawiązuję, to on już nie jest wtedy taki długi. I jeżeli ja bym go skróciła, wtedy on by mi sięgał gdzieś, nie wiem, tuż za kolano. I stwierdziłam, że jednak to bez sensu, za dużo zachodu, żeby go nie zwężać, tylko skracać, bo on też jest bardzo ładnie wykończony. On ma w sobie 70% wełny, więc powinien być ciepły. Wydaje mi się, że to jest taka klasyka. Mimo że ten fason jest taki dosyć duży, to wydaje mi się, że on będzie u mnie w szafie na lata, bo moda wiadomo wraca. Także historia płaszcza jest taka, że po pierwsze obłazi. Nie można w nim chodzić z jakimiś takimi obłażącymi, jasnymi dodatkami. Ale zaraz się jeszcze przewiążę i Wam pokażę, jak on wygląda właśnie już przewiązany. Fajny jest pod tym względem, że można naprawdę tutaj bardzo dużo grubych rzeczy nałożyć i wszystko się mieści. Się prezentuje płaszcz związany. Nie wiem, czy tu coś widać, bo warunki mamy takie, jakie mamy. Światło jest kiepskie. Jeśli chodzi o długość, to jest dotąd. Wydaje mi się, że też ta długość jest do zaakceptowania. Ma fajne rozporki. No podoba mi się, także tak to wygląda. On teraz trochę mnie poszerza tutaj biodra, ponieważ mam ten bardzo gruby sweter, ale ogólnie jak się założy coś takiego mniejszego, to nie jest tak źle.
No podoba mi się, jest ładny. 70% wełny, także wydaje mi się, że dobry zakup. On leżał w mojej szafie przez miesiąc z metką i zastanawiałam się, czy go oddawać, czy go skracać, ale koniec końców zostawiłam go w swojej szafie, zostawiłam go taki, jaki jest, nie skracam go i tak się prezentuje. Wróciłam właśnie ze sklepu i będę się brała za przygotowywanie obiadu i ostatnio mam taką fazę na pieczone warzywa, tak mi to smakuje, że mogłabym to jeść codziennie. Kupiłam brokuła, kupiłam brukselkę, do tego będzie jeszcze marchewka, ziemniaki i te warzywa są bardzo szybkie w przygotowaniu, ponieważ wystarczy je pokroić, wymieszać trochę oliwy, przypraw różnych ziół, wszystko razem to mieszam, wysypuję na blachę i piekę około 20-30 minut, w zależności też od kawałków. I jest to przepyszne, do tego będzie sos tzatziki i ostatnio jedliśmy to z takim kurczakiem wegańskim podsmażanym, ale zapomniałam o nim dzisiaj i nie kupiłam go, dlatego dzisiaj będą takie kotleciki z ciecierzycy, z bobu i świeżych warzyw, więc myślę, że też będzie smaczne. No naprawdę tak mi ten obiad ostatnio smakuje, że już nie mogę się doczekać, aż będę go jadła. Także zaraz biorę się za obiad, ale wcześniej wypiję sobie kawę, bo właśnie sobie zrobiłam pyszną kawkę i opowiem Wam dwa słowa o książce, którą dzisiaj też sobie zakupiłam. Dobra, kawę mam, chwila przerwy jest, więc dwa słowa o tej książce, którą dzisiaj sobie kupiłam. Mianowicie Jak przestać się bać dla introwertyków, nieśmiałych i tych, którzy odczuwają lęki społeczne. Kupiłam ją w ogóle z polecenia Gabi z bloga i podcastu Chociażby. I swoją drogą bardzo serdecznie polecam ten podcast. Fajnie poruszane tematy minimalizmu, self-care, rozwoju osobistego szeroko pojętego. I Gabi fajnie opowiada swoją drogę, jak zmieniła się z zakupoholiczki do osoby, która właśnie wyznaje zasadę minimalizmu w życiu. Więc to fajny, wartościowy podcast, inspirująca osoba. Ja ostatnio zaczęłam słuchać i słucham cały czas, mam do nadrobienia sporo jeszcze podcastów, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tą tematyką, to polecam. I ja tą książkę kupiłam sobie z myślą o tym, że mam pewien problem, mianowicie nie robię czegoś, nie decyduję się na jakieś działanie, bo po prostu boję się opinii innych, a nawet tego, co mogą o mnie pomyśleć.
To jest dosyć takie upierdliwe i hamujące, przeszkadzające na pewno w jakimś rozwoju. Wiem, że nie powinno mieć to wpływu na moje działania i na to, co robię. Zdaję sobie z tego sprawę, ale jeśli chodzi o poukładanie sobie tego w głowie i przełożenie na takie realne działanie, to już jest trochę trudniej. Dlatego pomyślałam, że właśnie ta książka może mi przyjdzie z pomocą i może tutaj jakieś będą fajne, ciekawe informacje na ten temat. Zobaczymy. Jak się prezentuje spis treści. To nie tylko ja tak mam. Przedstawienie lęku społecznego, skąd się to wzięło. Zajrzyj do swojej głowy, jak wewnętrzny krytyk podcina nam skrzydła. O, i to jest na pewno bardzo ciekawe. Wyjście w świat, wystartuj, a pewność siebie Cię dogoni. Co tu jeszcze mamy? Rozprawienie się z mitami o lęku społecznym. Musisz tylko jedno. Mieć serce. Cegiełki pięknych przyjaźni. Bardzo ciekawie się to zapowiada. Mam nadzieję, że będę miała czas na przeczytanie jej niebawem i że okaże się naprawdę wartościowa i pomoże mi w tych moich lękach. No zobaczymy. Dam Wam znać, jak przeczytam. I witam się z Wami w jakże cudowną pogodę. No wreszcie wyszło słońce i jest przepięknie. Mimo tego, że jest mróz, to naprawdę aż chce się wyjść z domu. O, i przyjemnie się wstaje. My jesteśmy w trasie, jestem trochę zdyszana, bo się śpieszymy. Lecimy właśnie do Centrum Nauki Kopernik i będziemy się dzisiaj edukować i bawić z młodą, bo głównie właśnie dla niej tam idę. Dzisiaj ja w Centrum Nauki Kopernik nigdy nie byłam. Aż wstyd się przyznać, bo już w Warszawie trochę mieszkam, a jeszcze tam nie dotarłam, więc dzisiaj będzie ten pierwszy raz. Dla najmłodszych wystawa Bzy. Mam nadzieję, że będzie dużo radochy i frajdy. Zastanawiam się też, czy będzie gdzie zostawić wózek, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, lecimy. Piękna pogoda. Piękna pogoda, oby tego słońca coraz więcej było. Czyje to są ślady? Chodź, zobaczymy. Ślimaka? Nie wiem, zajrzyj tu. Trzeba sprawdzić, czyje to są ślady. Zajrzyj.
Basia! Jupsi,
W dziupli. A tu chyba dzięcioł, zobacz.
Woohoo! My już po wizycie w Centrum Nauki Kopernik, było naprawdę świetnie, ale to później Wam więcej opowiem. A teraz korzystamy jeszcze z przepięknej pogody i spacerujemy sobie bulwarami wiślanymi i podziwiamy przyrodę budzącą się do życia. Jest naprawdę przepięknie.
Daleko łały
Daleko są kaczki?
to
No, poleciały daleko. A my idziemy?
bułę.
Po bułę? Dobra. Idziemy po bułę.
Rękę.
Za rękę, dobrze.
Mama.
To muszę wyłączyć aparat, wiesz? Bo tak nie da rady. Idziemy. Tak jak widzicie, przepiękne słońce za mną. Będę się dzisiaj powtarzać, ale zachwycam się tym widokiem. Udało się dorwać bułę, zaliczyć krótki spacer. Dziecko moje, jedząc bułkę, już zasypiała, więc była tak zmęczona. Bardzo intensywny dzień. Wystawa naprawdę świetna. W ogóle całe to miejsce naprawdę super. Warto zajrzeć, nawet jak ma się małe dzieciaki. Większe tym bardziej, więc myślę, że jeszcze tam wrócimy. Kto tu? Kto to przyszedł do mnie? Dzień dobry pani. Dzień dobry pani. Cześć. Dawno cię nie było w filmie chyba, co? Chcesz się pokazać? Jestem już w domu i chciałam wam powiedzieć dwa słowa na temat tego miejsca i wystawy, na której byłyśmy. Ja z myślą o córce poszłam na tą wystawę Bz, czyli to jest wystawa dla dzieciaków do lat 5 i myślę, że takie maluchy 2-3 lata odnajdą się tam i będą miały super zabawę i frajdę. Bardzo fajne rzeczy, dużo chlapania, dużo doświadczania. Moja rada jest taka, żeby wziąć sobie jakieś ubranie na zmianę dla dziecka, bo na 100% się pochlapią, pomoczą, więc ja już byłam przygotowana, miałam bluzę na zmianę. Bo tam też są wejścia na konkretne godziny. My zakupiłyśmy sobie bilety na 9:40, byłyśmy trochę spóźnione i wcześniej była jakaś grupa zamknięta, jakieś przedszkolaki były, więc weszłyśmy dopiero o 11:00 na tą wystawę Bzy, ale ten bilet na wystawę upoważnia do zwiedzania wszystkich wystaw, więc najpierw sobie pochodziłyśmy trochę, pooglądałyśmy różne inne rzeczy, które spokojnie dla starszych dzieci i nawet dorosłych myślę, że będą atrakcyjne. Pooglądałyśmy trochę, później o 11:00 weszłyśmy tam na tą wystawę i tam na tej wystawie byłyśmy 45 minut, bo to już jest tak odgórnie ustalony czas.
Masa atrakcji dla takich małych dzieci, można podoświadczać, można się pochlapać wodą, można pobiegać. Nie byliśmy w stanie zwiedzić całego tego centrum, jeszcze zresztą ona jest tak malutka, że też nie będziemy korzystać ze wszystkiego, więc bez sensu. Ale czekając właśnie na tą 11 godzinę, na tą wystawę, połaziłyśmy i naprawdę dużo, dużo ciekawych, fajnych rzeczy, więc warto się wybrać nawet samemu bez dzieci. Było naprawdę fajnie, ale dosyć intensywnie. Ja jestem zmęczona. Zrobiłam sobie kawę, siadłam na kanapę i nie wiem, czy wstanę, żeby coś zrobić do jedzenia na obiad. Tak nie mam siły. Wyczerpujące zwiedzanie, dlatego nie dziwię się wcale, że moja córka zasnęła jedząc bułkę w metrze. Już po prostu jadła i odpływała. Więc mam nadzieję, że pośpi trochę, odpocznie i będziemy korzystać dalej z tego pięknego dnia. No dzisiaj tak przecudne słońce świeci. Dawno słońca nie widziałam. Dzisiaj świeci cały dzień, nie ma ani jednej chmurki na niebie. Jest po prostu cudownie, od razu jest inna energia. Mimo tego, że jestem zmęczona dzisiaj, bo było dosyć intensywnie, rano wstałam i też późno poszłam spać, jak zwykle, niestety. To po prostu aż chce się żyć. Chciałam Wam jeszcze pokazać wazony, które sobie zakupiłam ostatnio. Zamówiłam z Ikei do paczkomatu, bo jest jakaś chyba akcja promocyjna, albo nie wiem, o co chodzi, ale można zamówić za złotówkę do paczkomatu sobie rzeczy, więc zamówiłam sobie dwa wazony, bo tak jak Wam wcześniej mówiłam, ostatnio bukiety kwiatów trzymałam w dzbanku i teraz będzie dużo okazji w marcu na kwiaty i w ogóle kwiaty będą gościły, bo już wiosna przecież, więc wazony się przydadzą i zaraz Wam też pokażę te wazony, tylko chwilę odsapnę.